Siemanko, z tej strony Patio-logyHD, jest tam także Compman.
No cześć.
No cześć. No i witamy was w drugiej części naszej gry Sanctum, tak więc jak dobrze pamiętacie, mamy, to jest nasza mapa, jesteśmy teraz na piątej fali, teraz, znaczy skończyliśmy, chciałem powiedzieć, że skończyliśmy piątą falę, czyli połowa za nami i teraz kolejna połowa, tak więc teraz czekamy, aż Compman kliknie swój przycisk Enter, no i zaczynamy grę.
Szóstej. Czekaj, czekaj chwilkę, bawię się na rurach.
W jakich rurach?
Tutaj.
Czekajcie, bo ja nie wiem, co ten Compman robi.
Shit. A, dobra.
W jakich rurach? Gdzie ty jesteś?
Ale już się tepam na, naprzód. Jeśli jesteście ciekawi rur, przyjdźcie na mój kanał. <laughs>
Czekaj, ja już tu jestem.
Gdzie?
Na rurach. No nie, tepło mnie.
Giń.
Gin, śmieciu. Dobra, startuj.
Ja, ja całkiem dobrze przepatrzyłem rury.
Penetration.
Dobra, idę. Taki sam D P S. <laughs> Nienawidzę, jak idzie gdzieś dużo małego gówna.
Czekajcie, muszę się tepnąć.
Ło, jeszcze ten śmiech na spowolnieniu.
Fuck! Zbugowałem się.
To się tepaj.
Okej, ja tutaj bronię tyły. Tak więc niszczmy to gówno. Ała!
Co?
Okej, niszczmy to, niszczmy to!
Zno, znowu ktoś cię rżnie?
Nie.
Pozwoli, że ci nie uwierzę.
<laughs> Dobra, niszczmy to.
Ej, bo już wychodzą naprzód bardzo. Shit, bo już ostatni był zakręt.
Ajajaj. Jest, udało się, zero.
<laughs> Dobra, trzeba y, chyba mocniej wyupgrade'ować wieżyczki. Mamy tego dużo, ale to nie robi damage'a.
Ja bym sobie obrzyna zrobił.
Ja proponuję pioruny na rogach najpierw upgrade'nąć.
Dobra.
W sumie najlepiej te z przodu. Już je przetrzebią na początek chyba.
Wiesz co? Ja bym ulepszył teraz gatlingi te wszystkie. Wiesz, ten za dwadzieścia.
Gatlingi są w sumie dobre do wy wyrzynania tego ma małego dziadostwa.
No dlatego chcę ulepszyć, ale teraz y, są y, dwie, znaczy y, dwie fale, mogę tak to nazwać?
Tak, podwójna fala raczej.
No podwójna fala. Czekaj, muszę ominąć, bo to są te pedały. Znaczy ten przeciwlotnicze.
<laughs> Zostaje zgwałcony przez wieżyczkę przeciwlotniczą. Powiem ci, że kawał, dzia kawał działka. <laughs>
Jaki kawał działka?
Te wieżyczki przeciwlotnicze pedały.
Takie cztery penetratory.
No.
A czy penetratory to my mamy na początku.
O, pozdrawiam Sancheza.
<laughs> Twój penetrator?
<laughs> Tak, jasne. Wbi wbił w C S A, więc będzie w filmiku. I no, nawet nie pozwoli mi bez siebie nagrywać w ten sposób.
<laughs> Dobra, jestem gotowy.
Wszędzie się wepchnie czarnuch jeden.
No właśnie. Tak więc ja daję enter i początek fali.
No dobra, idą. Myślę, że snajperkę bym musiał trochę upgrade'nąć. Idą z prawej. Idą zawsze.
Dawaj, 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 dawaj.
Wydaje mi się, że nawet stojąc na tych polach to się szybciej. To, to znaczy wolniej się przeładowuje.
<laughs> Tam jest wszystko spowolnione, stary.
To one działają też w sumie na niekorzyść dla nas pod pewnymi względami.
Dawaj, dawaj.
Daję.
Penetration! O! Czuję się tak, jakbym nie był penetrowany przez nich.
Bo jesteś.
Damn it.
Między tymi wieżyczkami nawet można przechodzić, jak się dobrze wypadnie.
Wiem. Dawaj, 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 jeszcze dwudziestu siedmiu!
Serio?
Oh fuck! Przegraliśmy, przegraliśmy. Oh!
E, straciliśmy połowę.
Damn. Jest.
Achievek weszedł.
Drużyna update'uje.
Weszedł mi achievek za, za upgrade'owanie tysiąc wieżyczek, a ja nic nie upgrade'owałem przez ostatnią parę minut.
Nie maruć.
Śmieszne. Eee... Dobra, cisnę profanatory.
Ja ulepszam gatlingi tutaj.
Hmm.
Weź mi daj jedno. Jeden surowiec.
Czekaj, wysnajpię. Dobra.
Okej, dobra. No więc ja już mysz... ja już myszkam. Ja już mykam do przodu tutaj.
Co ty z tą myszką?
No bo ja lubię myszki.
<laughs> Te, te, te komputerowe.
Ej, teraz jakie są?
Eee, te zwykłe i te takie wkurzająco szybkie. Czy na prostych się będą rozpędzać, więc to naprawdę będzie boleć.
Dawaj, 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 niszczcie to. Dawaj, dawaj, dawaj.
Daj.
Kurde, wlazłem w wieżę.
Jeszcze też dwudziestu zostało. ośmiu, siedmiu.
A chyba jest ostatnia ścieżka.
Nie wiem.
Ale idzie lepiej w każdym razie. Tak, ostatnia prosta. Ja muszę po...
Dobra, koniec.
Shit, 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 shit. You shall not pass, nigga.
O!
Ech.
Jest największy D P S, mistrz.
Ra raz ci pozwoliłem.
Mistrz. Ta dobra, przyznaj się, że jesteś słaby, frajerze.
Przyznaję, że jesteś słaby frajerze.
Si. <laughs> Dobra, to co robimy, stary?
To, chy to chyba nie tobie. E, e, dobra, tak.
Mm.
Zacznę od większego damage'a z obrzyna. Jaki poziom masz shotguna?
Ja, czekaj. Chyba piąty.
Ja też.
Znaczy teraz mam do ulepszenia za osiemset, nie?
Mm. Czyli piąty. No to nawet był niezagospodarowany. No to też. Dobra, a więc...
Dobra, trzeba upgrade'ować te tutaj tylnie.
Dobra, ja już wywaliłem cały hajs.
Mm.
Czy dobra, tam jest jeszcze... Z przodu były te, co postawiłem teraz do, do upgrade'a.
Weź co i perfekcyjnie na ostatni update. Teraz są te tanki, kurde, większe.
Dwa rodzaje tych większych tanków.
Dobra. Dobra, ja daję start.
To będzie zabawna fala.
Boże.
Szedł, nie wyrzuciłem. Nie wywaliłem całej ammo ze snajpa.
O fuck.
Wrzuciłem na, czy nie wywaliłem całego ammo z shota. Wrzuciłem na snajper.
Dobra, dobra.
Chyba damy radę, nie?
Ech, Jano gra w C S.
E, pozdrawiamy człowieka kciuka.
<laughs>
Jeżeli ktoś nie wie, e, czemu tak się nazywa, to e, możemy wysłać zdjęcie kolegi. <laughs> Mam nadzieję, że się kolega nie obrazi, bo to w końcu nasz przyjaciel. No aby w ogóle kto by nie lubiał człowieka kciuka?
Ty jeszcze jeden. Ty... Nie wiem, w razie czego to można sobie równie dobrze wygooglić.
Ja... Ale tej łatwo poszło.
No. A więc... E...
Upgrade'ać obrzyna?
W sumie chyba ta, bo zobacz co zost-, chociaż czekaj.
Dobra. Ja już za późno.
No dobra. Mm, bo myślę, co zrobić z tym, co zostało na koniec.
Weź upgrade'nij, zostaw sobie obrzyna, upgrade'aj to na koniec. Myślę, że tak będzie lepiej.
A nie.
Czekaj, teraz jest...
Chodzi mi...
O kurde, teraz są te jajo.
No właśnie. Nie. A, to. No.
To takie peniso jądra w ogóle.
To co ma jaja na brodzie.
Teraz będą takie potwory, ludziska, co się tak gibają i ich oczy, czy jądra, sorry. Tak, no trudno trafić, no.
No w sumie widać, że to było już w poprzednim odcinku i chyba. Czy nie?
Nie wiem nawet.
Mogło ich nie być.
Nie, ogląd- nie oglądałem.
Ja też nie! <laughs>
<laughs>
Nie, no dobra, coś tam było. Coś tam włączyłem! Jakoś to chyba wyglądało.
Coś tam było, no ale... No po co?
Tam obraz był, dźwięk był, nie wiem, zasnąłem przy drugiej minucie.
Wiesz co? Ja bym, wiesz co ja bym zrobił? Ja bym zrobił więcej tych spowalniających.
A właśnie, dobrze, że mi przypomniałeś, że już taki miałem plan.
A jak masz tyle kasy, to lepiej zrobić wszędzie te e, spowalniające, bo to będzie jakoś...
Dwie, dwie dyszki sztuka, no to nie jest źle.
No to widzisz, to będzie nie dość, że ich spowalniać, a teraz będą te, co się rozpędzają.
Bo to... One i tak się będą rozpędzać, ale wolniej. <laughs>
<laughs> Ej, no będą się rozpędzać, no ale tak wolniej.
Chociaż w sumie nie wiem, czy zabójczy klepek nie byłoby lepiej, ale to już późno.
Dobra, buduj.
Teraz już późno. No, no bo one byłyby chyba dobre na te małe, szybkie dziadostwa. Dobra, wywaliam cały hajs. Ostatnia fala. I jedziemy z tym koksem.
No. I dam pedały. Dostał.
No, każdy porażka.
Kurde, nie trafiłem.
Nawet ich... Ty też nie widać.
Serio, mam takiego...
I weź temu odstrzel jaja.
Ale że...
Jest, trafiłem!
Ale powiedziałem jaja jak dzwon. <laughs>
Jaja jak berety. Dobra, trafię.
Morda jeża.
Dobra, padłeś, frajerze.
Dobra, wal już do następnych. Albo do tego małego dziadostwa.
O kurde, to są te dziady.
Dobra, to, to, tam już te do, z przodu wpadną od wieżyczek. Wal do reszty.
No wale. Wale jak walenia. Dobra. Damn it.
Dobra, to już mi, to już mi się spowalniające skończyły.
Dobra.
szesnaście zostało. Dasz radę tam z tyłu? Chcesz pomóc?
No.
Bo tu idzie cała, całkiem sporo tych szybkich.
O fuck.
No to nie powiesz. Strzeliłem wieżyczka. Dobra, ja, jajo głowy został. Ale więcej jajo głowy. A, chyba to ubijemy. Dwóch tylko jest.
Jeszcze jak będę trafiać w jaja, to trafiłem, to wygramy.
Oni bez jaj nie mają życia.
Jest! Wygrana!
<laughs> Jakoś się udało.
Oh yeah! Oh yeah! Aha! Aha! Dansujemy, dansujemy. Aha!
No.
Oh yeah!
Jak zwykle lepsze staty. Już się zaczynam do tego przyzwyczajać.
Cicho!
<laughs>
A patrz, ale w zabitych tylko dziewięć różnicy, a w procentach widzisz dwa procent. Obrażenia miałeś lepsze, no oczywiście. Wydane na broni oczywiście miałem większe, więcej teleportowań.
Czyli, czyli skoro miałeś więcej wydane na broń, to znaczy, że powinieneś trochę walić większy damage.
Zamknij się.
<laughs>
E, tak więc
I cię ucięło?
czas w, w podglądzie oczywiście wygrałem ja.
No, ja już spra sprawdzałem, czy internet mi nie padł.
<laughs> E, dobra, tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie odcinka, tak więc w siedemnaście minut e, wszystko nagraliśmy, tak więc mam nadzieję, że się odcinek jeszcze raz mówię podobał, e, tak więc like...
W sumie trzydzieści sześć.
E,
trzydzieści siedem minut.
no tak, no to jest podzielone. E, tak więc lajkujcie, komentujcie, a także najważniejsze to subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej odcinków. Tak więc ja się z wami żegnał. E, e, nagrywał dla was e, Patio-Logy, a także Compmanex, e,
Compman, no wiem.
w Dupalex, <laughs> e, Compman, no i e, trzymajcie się, cześć.
A pa z, z, z Patio-Logy to już nawet nie ma sensu robić żartu.
Bo i tak nie wygrasz. Trzymajcie się, hej.
Przy, a tam sam wymyśliłem tą nazwę.
Dobra, nie marudź, hej, wszystkim yo, nigga.
Nara.